U, super, jak w horrorach, kręcimy się w kółko. Jest takie naukowe określenie na to. Hmm. Aaaa! Czekajcie, jeszcze sobie nie przypomniałam. Wszystko dokładnie jak w horrorach. Basia, jak świetnie, jest wolne. Pójdziesz ze mną na zakupy? Zakupy? Jasne, kocham zakupy. Kup mi kurtkę, spodnie, buty, czap. Przestań, Basia, ja wiem, co ci kupię. Kurtkę? Mm-mm. Czapkę? Mm-mm. Rękawiczki? Mm-mm. A co? Maseczkę medyczną. Basia, wirusy są wszędzie, a ty jesteś moją najlepszą przyjaciółką, a sobie kupię czapkę, kurtkę. Gdzie idziecie? Nie możecie, wszystko jest zamknięte. No nie, Basia, spóźniłyśmy się przez ciebie, za dużo chciałaś. Dajcie lajka, żeby kwarantanna się skończyła, a Stella kupiła Basi czapkę. Raz, dwa, trzy. Basia się ucieszy. Spójrzcie, nawet Ela nosi maskę. Czarniecka, po co ci ta maska? Przecież chodzisz tylko po cmentarzach. No i co? I nikt tam nie choruje. <laughs> Julka, ile zarazków przekazały sobie wzajemnie? Dwa miliardy sto czterdzieści osiem tysięcy i pięćdziesiąt. <laughs>
A!
Ros, a ty co, zwariowałeś? Ja rozumiem, że chłopcy są dwa lata do tyłu z rozwojem, ale serio, Ros?
Sama jesteś do tyłu. W telewizji mówili, żeby nosić maski.
Medyczne maseczki, Ros!
A, a ja się zastanawiam, czemu się tak wszyscy na mnie gapią.
O, cała grupa tutaj. Proszę pani, czemu nie ma pani kwarantanny? Jest pani w grupie ryzyka. Ale dlaczego? No bo jest pani stara. <laughs> Zaraz wam pokażę grupę ryzyka. Pięcioosobową.
Dobra, dobra, idziemy.
Dokąd? Mamy lekcję. Ale przecież ogłosili wolne. Właściwie to nie. Ogłosili zajęcia online. Bardzo mi przykro, ale słowo online jest chyba słowem kluczowym.
Właśnie, chodźmy do domu.
Stój, Ros. Będziemy się uczyć na odległość. Ty tam, ja tu. Dwa metry. Dystans. W porządku. Idziemy do lasu.
A no tak, dzisiaj jest pierwszego kwietnia, pani zrobiła nam pranka. Aha, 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 aha. A może nie.
Do lasu, z dala od wirusów i bliżej świeżego powietrza. A pójdziemy do sklepu po słodycze? Kupiłam już kaszę gryczaną i papier toaletowy. Ruszamy. I zachowajcie dystans minimum dwóch metrów. Jestem w grupie ryzyka.
No i co będziemy tu robić?
Badać zioła lecznicze, a potem je zbierać. Dla mnie. Jedyne, co możemy tu znaleźć, to psie klocki. A ja wiem, gdzie jest tu cmentarz dla zwierząt. Może chodźmy?
Fu, Czarniecka, znowu?
Fu, Czarniecka, znowu! No co, to przecież ciekawsze niż zbieranie kup. O tu, patrzcie, grzybek leczniczy. To nie grzyb! Dobra, zostańcie tutaj, a ja pójdę zrobić rozeznanie. Świetnie, musimy tu siedzieć. A mi się podoba. Świeże powietrze jest najlepszym lekiem na choroby. A może poopowiadamy sobie jakieś straszne historie? Daj spokój, tutaj nie ma nic strasznego. I wszystkie straszne historie dzieją się nocą. Wcale nie. Znam historię o starej kobiecie, która dzień i noc chodziła po lesie. Spotykała dzieci w lesie, pomagała im znaleźć drogę, ale nie do ich domu, a do jej...
Do chatki na kurzej nóżce. Tak, znamy tą babcię Ela.
Ty masz kurze nóżki. Ona mieszkała w wielkiej dziurze. Miała też ogromnego psa. Halo? Aż takiego dystansu nie potrzebujemy. Ela, to znowu ty? Dlaczego ja? Ja tylko opowiedziałam im żart na Prima Aprilis. Ja już znam twój czarny humor. No dobrze, nie ma tu czego szukać. Pójdziemy nad rzekę badać wodne stworzenia.
Hurra!
Ros, nie oddalaj się! Jak zwykle będziemy czekać na Rosa. A gdzie on? <gasps> Wściekła babcia go ukradła! Jaka babcia? Wszystkie babcie siedzą w domu na kwarantannie. Przecież to był żart. Więc uczcie się tu przyrody i wodnych stworzeń, a ja poszukam Rosa. Przyjdę i sprawdzę, jakie rośliny rosną na brzegu Wisły. Może poszedł siku. Ta, do jaskini leśnej babci. <laughs> Nie uważacie, że pani Johnson szuka Rossa zbyt długo? A może babcia też ją już zabrała? A co ona ma w tej dziurze? Dom spokojnej starości? Przecież ona nie jest aż taka stara. To tym bardziej może warto ją uratować? No dobra, Ela, więc idź, poszukaj Rossa i pani Johnson. Ale czemu ja? A może lepiej zbierajmy rośliny? Żadna z babć nie będzie nas niepokoić. Chodźmy do domu. Czekajcie na mnie! Chcesz? Tak. Mam tylko jedną. Według moich obliczeń powinnyśmy już dotrzeć do drogi. U, super, jak w horrorach, kręcimy się w kółko. Jest takie naukowe określenie na to. Hmm. Aaaa! Czekajcie, jeszcze sobie nie przypomniałam. Wszystko dokładnie jak w horrorach. Aaaa! Ech, ech. Nie podoba mi się to. Dzwonię do taty. A mi się nie podoba to bieganie za wami. Bo ja lubię matematykę, a nie W F. Ech. A, już łapię. Czarniecka, to ty. Dawaj, odczaruj nas. Co znowu ja? Jak niby mam odczarować? Nie wiem, pluć, dmuchać, cokolwiek. Chcę już mój złoty pokój, moje złote łóżeczko i moją złotą poduszkę. No co? Każdy ma jakieś swoje złote dziwactwa. Złoty nie jest dla każdego. Ta, dla mnie też nie. Też mi się nie podoba. <gasps> E, Ela, masz jakiś eliksir? Miłosny? Nie potrzebujemy teraz narzeczonych. A! A masz! A masz!
Dobra maska. Zamówiłem ją... <clears throat> Zamówiłem ją niedawno. Chciałem zrobić wam pranka, ale biegacie jak górskie kozice.
A gdzie pani Johnson?
Nie wiem, poszedłem siku i zobaczyłem, że was nie ma. Przeszedłem się, wy biegniecie, ja za wami, ale wy jesteście szalone i szybkie i żart przez was się nie udał.
A to kto?
O, babciu, idź do domu. Krąży tu wirus, niebezpiecznie tak chodzić.
Kochanie, odprowadzisz mnie do domu? Nie jest daleko.
No cóż, muszę pomóc babci.
Ros, to jest przecież ta babcia z historii. A, a, a! Chodźmy wszyscy razem, a dam wam trochę cukierków. My, my nie chcemy cukierków.
Babciu, my nawet drogi nie znamy.
Zabiorę was do domu. Dlaczego tak głośno krzyczycie? Zaraz niedźwiedzie tu przybiegną. Pani Johnson, to pani? Nie, babcia. Jesteście tacy słabi. Nawet nie można z wami pożartować.
Że co? Ach.
I nie nazywajcie mnie babcią. Proszę nam wybaczyć. Więc co to jest? A, to nowy dzwonek mojego telefonu. Jeszcze się nie przyzwyczaiłam. Halo? Halunia? Gdzie jesteś? Z siódmą C? A, badasz drzewa w lesie. A, oni są na drzewach. Boją się twojego stroju niedźwiedzia. Mówiłam ci, dzieci są takie słabe. No co tak stoicie? Idziemy. Tak łatwo je przestraszyć. Naprawdę, nie można zrobić żadnego żartu. <laughs> No i właśnie, i nikt tam nie choruje. <laughs> O, cała gromada tutaj, jak zawsze. <laughs> Jest pani stara. <laughs> Chcę już moje złote łóżeczko. <laughs> No co, każdy ma jakieś swoje złote... <laughs>